Natomiast jako nie tylko poseł sprawozdawca, ale także jako jedyny przedstawiciel Gen Z, pokolenia Z w tej Izbie, nie mogę nie wspomnieć o sytuacji studentów. Szanowni Państwo, według raportu Portfel Studenta przygotowanego przez Związek Banków Polskich w 2016 roku, gdy PiS obejmował rządy, średni koszt życia studenta miesięczny wynosił 1,5 tysiąca złotych. W ostatnim roku państwa rządów, panie marszałku, bo co rusz słyszę uwagi pod adresem mojego wieku, a ja przy zachowaniu posłów czuję się, jakby to była klasy 1-3 w podstawówce.
Panie pośle, bardzo państwa proszę o ciszę. Uwagi pod adresem wieku pana posła są niestosowne, a pana posła proszę o skupienie się na przedmiocie ustawy, którą za chwilę mamy przegłosowywać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Kiedy studenci mają zrekompensować sobie?
Nie Jay-Z, panie pośle Kaleta, tylko Gen-Z, czyli tak, to są jednak dwa różne zjawiska.
Więc zadaję pytanie, jak, szanowni państwo, studenci mają zrekompensować sobie te rosnące koszty życia w momencie, kiedy tak szalejąca drożyzna jest, a jednocześnie podczas studiów stacjonarnych nie mają możliwości zarabiania sobie w weekendy, także w niedzielę. No chyba że pójdą do sieci sklepów, oczywiście o zagranicznym kapitale, które teraz przekształciły się w placówki pocztowe, które są z takim płazem w logo. Natomiast panu, panie premierze, za to, co zgotował pan najmłodszym wyborcom, to płazem po prostu nie ujdzie. Zresztą już nie uszło, widzieliśmy, jaki był werdykt wyborców 15 października. I to właśnie wśród najmłodszych wyborców państwo przegrali wybory, mieliście państwo ostatni wynik.